Witam wszystkich w kolejnej odsłonie naszego kanału. W ostatnim wyświetleniu mieliśmy trzy zdrapki, dwie ekstrapensje i górę brylantów. Niestety tylko ekstrapensje były dla nas szczęśliwe. W kolejnej odsłonie po wymianie wzięliśmy dwie ekstrapensje i dołożyliśmy kopalnię diamentów. Mam nadzieję, że tym razem też przyniosą nam szczęście. Mamy naszą szczęśliwą pięciozłotówkę. Myślę, że zaczniemy od kopalni diamentów, w której należy znaleźć diament pod warstwą ścierną. I jeżeli znajdziemy diament, no to przypisana do niego kwota będzie należała do nas. No to co? Zaczynamy. Mamy perłę, mamy plik pieniędzy, mamy złoto, kolczyki, róże, dzwonek, koniczynę i monety. Czyli ta zdrapka nie jest dla nas szczęśliwa, no ale nie załamujemy się. Mamy jeszcze dwie zdrapki, które mogą być dla nas szczęśliwe. Zobaczymy, jakie mamy wygrywające liczby. Pierwszą z liczb jest trzydzieści jeden. Kolejna to numer dziewięć. Jest trójka. I mamy trzydzieści cztery. A teraz zdrapiemy liczby, wygry, które mogą wygrać. czternaście nie mamy. dwadzieścia cztery też nie mamy. dwadzieścia pięć też nie mamy. Dwójki też nie mamy. Trzydziestka no niestety nie mamy. Ósemka było blisko. Czwórka niestety nie mamy. Mamy jeden napis ekstra pensja. To by było dopiero, gdyby nam się udało. Mamy trójkę, czyli wygraliśmy dwadzieścia złotych. No i pierwsza zdrapka z pięciu złotych zrobić dwadzieścia, no to duża klasa, nie? Oprócz tego, no tych dwudziestu złotych, no nie mamy nic więcej, ale trzeba się cieszyć, no bo z pięciu złotych mieć dwadzieścia, zawsze piętnaście do przodu. Ale została nam jeszcze jedna zdrapka, w której mamy numer czternaście, mamy jedynkę, mamy dwójkę i mamy dwadzieścia osiem. Zobaczymy, czy ta zdrapka również przyniesie nam szczęście. Pierwsza z liczb to trzynaście. Było blisko. trzydzieści dwa. Nie mamy. Mamy trójkę? Niestety nie. Jest jeden z napisów ekstra pensja. Jakby się trafił drugi, to by dopiero było na tym kanale. dwanaście. Nie mamy nic. Mamy czwórkę. Nie mamy nic. dwadzieścia sześć. Niestety nie mamy. Siedemnastki nie mamy. jedenaście nie mamy. I dwadzieścia siedem nie mamy. Ale nie ma co się załamywać. Z wszystkich zdrapek wydrapaliśmy dwadzieścia złotych, czyli jesteśmy na plusie. Myślę, że e, następnym razem też nam się uda i zobaczymy, co będzie dalej. Do zobaczenia w kolejnej odsłonie.